No i pobiera się patczyk. 7.2. Ja już trochę wiem, bo trochę grałem na nim. A czemu mi się to tak krzywo nagrywa? Tu, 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 tu. Nie widzę całego okna, tak się zaznaczyło okno. No nieważne. Ale się pobiera strasznie kijowo, przez torrenta mam ustawione. I ja mam ściąganie, kurczę, max 500 około ponad. 4 megabity mam. A to się ściąga... Masakra. Ale już nie będę zmieniał tutaj, bo tu można sobie wejść w takie ustawionko i wyłączyć to, ale wtedy by mi się ściągało od początku. I dupa zbita, kurde. Czemu to się zawsze tak wolno ściąga? Dobrze. Ja sobie po patchu, jak wejdzie patch 7.2, jestem szczęśliwy, że ten patch wchodzi. Bo sobie będę mógł skille na załodze, na czołgach z powrotem od początku rozłożyć tak jak chcę. I na pewno nie będę dawał nowych skilli, bo stare skille są bardzo przydatne. Tylko co na niektórych czołgach nie będę rzucał tak jak rzucałem, tak jak dawałem wcześniej. Tylko na przykład na IS-3 pierwszy skill dam wszystkich na naprawę. Drugi skill pół na pół, albo nawet wszystkich na kamuflaż, albo po prostu część na kamuflaż dowódcy dam może tą penetrację, albo jeszcze się zastanowię, co dać na ISie 3, na Luwę podobnie, tak jak na ISie 3, bo mają podobne skille. Te czołgi mają dwa skille, niedługo trzy nawet. Zresztą skille z ISA 3 przeniosą się na ISA 4, bo na ISie 3 sobie zrobię załogę gołą stuprocentową. No. I tak, właśnie dla tych, co jeszcze nie grali na patchu 7.2, właśnie nie polecam dawać wszystkim załogantom Brother in Arms. Nie pamiętam jak, nie, znaczy nie wiem jak się ten skill nazywa po polsku, bo nie wiem. Będzie po polsku, jak to będzie po polsku. Ale ja na teście sobie dałem prawie na wszystkich, nie no, tak, na wszystkich czołgach sobie dałem tego skilla z tą rączką taką do góry. A czołgi wcale dużo lepiej nie jeżdżą, dużo lepiej się nie zachowują. Nie jest to bardzo dużo 5%. Nie jest to jakaś rewelacja, a na przykład nie miałem nic na naprawę i czołg mi stał ponad minutę nienaprawiony, no tragedia. Więc sobie teraz dam na przykład na wszystkich czołgach zwykłych, to znaczy ciężkie, lekkie czy coś, na naprawę na fulla. Później się zastanowić nad drugim skillem, to już inna kwestia. Na dziale samobieżnym, no to oczywiście na maskowanie wszystko. Podobnie chyba na niszczycielu dam wszystko na ukrywanie.
I oczywiście T28 sobie odblokuję w wolnym czasie, jak mu pozdejmuję gwiazdki, jak będzie mi się chciało. No, gwiazdkę sobie może zdejmę na filmiku, bo planuję najpierw nakręcić jeszcze filmik ARLN 44. Wczoraj nie miałem czasu, dzisiaj też późno wróciłem, ale już będę miał teraz bardzo dużo czasu, bo już nie mam pracy. Umowa na czas próbny została mi nieprzedłużona, więc będę miał dużo czasu na czołgi. Więc też będzie więcej czasu na filmiki i może z jakimiś lepszymi czołgami w końcu. Bo jakbym się postarał, to w tym miesiącu cały kwiecień przeznaczam na rozrywkę właściwie. Może nawet ISA 7 uda się odblokować. Tak. I kupić. No. Innymi czołgami też pogram, bo może mi się znudzi trochę grać stokowym IS-em 4. No, Luwem mi się nie może znudzić grać, bo to jest czołg wieczny do grania, że tak powiem. Trzeba nim zarabiać i to jest jedyny czołg do zarabiania słuszny u mnie. No i tak. Patch 7.2 version 7 7.2, tak? 7.2. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda po polsku, bo widziałem wszystko po angielsku. Zobaczymy, jak szybko wejdą dodatki, patch, mody. Jeśli już będę miał komplet modów, wrzucę drobny, malutki filmik z paczuszką oczywiście do tych modów, do tych samych, które miałem wcześniej. No na razie na pewno ikonek nie będzie, bo musi druid zrobić. Na razie nie będzie pozostałych rzeczy pewnie też, ale szybciej wyjdą na pewno. I trzeba grać na razie na goło. Chyba że sobie wgram ikonki druida zmodyfikowane, bo tak często wgrywają na forum amerykańskim, że tymczasowo dają, ale nie będzie tych nowych amerykańskich niszczycieli na ikonkach. Nie będzie, albo będzie źle się wyświetlał T30 i T34. No bo to są inne czołgi teraz. Nie będzie tych nowych amerykańskich 9, 10 tieru ciężkich. No ogólnie kicha, bo nigdy nie lubię patchów przeżywać, bo to później jest około, można powiedzieć, tygodnia wprowadzania. No nie, może nie tygodnia. Po kilku dniach dopiero się pojawiają. No ikonki druida rzeczywiście pojawiają się może po tygodniu, może nawet dłużej. Bo gościu chyba nie domaga z czasem i troszkę zamula.
Myślę, że celownik będzie szybko, bo tam gościu Jimbo bardzo sobie radzi z tym. Pozostałe rzeczy myślę, że wejdą w miarę szybko, więc postaram się udostępnić paczuszkę na Mediafire oczywiście, żeby łatwo się ściągało. Paczuszka nie będzie zajmowała dużo, bo nie ma tam dużo przecież rzeczy do wrzucania. I zobaczymy, jak to będzie. Na razie czekam, aż mi się gra pobierze. Na pewno mody ich nie będzie. Na pewno modów nie będzie, bo zrobi się katalog 0.7.2, a mody są w katalogu 0.7.1.1, tak? Ewentualnie będzie można je spróbować przeciągnąć, przesunąć, albo po prostu wypakować sobie paczuszki i sprawdzić, jak to działa. Zawsze można skasować. To jest zaleta tego. Chociaż w sumie kasowanie, nie było problemu z kasowaniem w poprzednich wersjach, bo ja to sobie robiłem przez Generic Mod Enablera. Jedyna wada była ta, że jak ktoś nie wiedział i nie wyłączył modów w Generic Mod Enabler, to sobie napsuł, bo trzeba właśnie jak się w tej chwili gra aktualizuje, dopóki się ściąga, wyłączyć wszystkie mody. Bo dzieje się coś takiego, że jak się tych modów nie wyłączy, to gra się nadgrywa, że tak powiem, na mody. Później się zainstaluje oczywiście na mody, a jak się Generic Mod Enablerem wyłącza mody, to oczywiście ten program cofa pliki do wersji poprzedniej i gra jest zepsuta. Trzeba ściągać pełnego klienta, instalować pełnego klienta. Więc trzeba było właśnie tak uważać. Ja sobie tak właśnie raz napsułem, później już uważałem, ale no cóż, ludzie się na błędach uczą i tak jest. No widać, klient mi się już pobrał w 1/6, 17% i pobiera się z prędkością, że tak powiem, połowę moich możliwości. 250 około. I co najgorsze, wysyłam tyle samo, bo ja mam wysyłanie 2 mega, czyli tak, pobieram 2 mega, wysyłam 2 mega. Żadnego profitu z tego nie mam. Właściwie to 120, wysyłania 180. Kicha ogólnie.
Bo częściej więcej wysyłam niż... A to różnie bywa, bo raz skacze to jak zwariowane, kurczę. No. Polecam programik Bandwidth Monitor na Windows 7. Na XPK miałem Bandwidth Monitor Pro, ale on na 7 nie działa. Jest jedna wada na 7, coś mi się dzieje, że ten program się wyłącza. Ale sobie zrobiłem skrócik na RocketDocku i nie ma problemu. Programik sobie odpalam, kiedy chcę na niego popatrzeć. Wyłącza się. Nie to, że kurczę wyskakuje błąd, że program przestał działać czy coś. On po prostu sobie przestaje działać bez niczego. No. A programik bardzo pozytywny. Lubię go, bo zawsze mogę sobie monitorować prędkość internetu. Polecam. Na przykład w czasie ściągania WOTA sprawdzić, czy rzeczywiście ten WOT się pobiera tak, jak ja potrafię. A się widać nie pobiera tak, jak ja potrafię, bo ja bym mógł pobierać około 520 max. I wtedy dopiero by mi zgrzytało, kurczę, na linii. Teraz na linii, linia sobie odpoczywa, że tak powiem. Jeździ na trójeczce jedzie. Odnośnie, kurde, biegów samochodowych. Powinno jechać na piątce, w nowszych autach jest szóstka. No. Nie wiem, ile filmik trwa, ale będę go kończył, bo nie ma już co gadać na ten temat. Świątecznie, nawet jeśli już odblokuję T28, bo prośby były, żeby zagrać T25AT, jeśli już nawet odblokuję tego T28, jeszcze świątecznie zagram od święta właśnie T25AT, i go może nawet na filmiku sprzedam, ładnie załogę sobie zdejmę, podzespoły złote, znaczy nie złote, tylko niezdejmowalne sobie złotem zdejmę i to będzie ostatnia bitwa T25AT. A na razie jeszcze mnie czeka bitwa ARL-em 44, bo wczoraj i dzisiaj nie miałem czasu. Wczoraj może miałem czas, ale się nie zebrałem w kupę. I zagrałem naprawdę jedną bitwę ARL-em 44 na filmik. Zagrałem jedną bitwę IS-em 3. Dostałem 100 ponad doświadczenia, strasznie mało. Zagrałem Luwem dwa razy. Jeden raz zarobiłem tak, że byłem na prawie minus. A drugą bitwę zarobiłem 30 parę tysięcy i w sumie to mi się odechciało, jeśli tak zacząłem. Ale teraz mam wieczny urlop. Przynajmniej na razie będę miał czas na takie rzeczy jak filmiki, jak WOT. Więc możecie oczekiwać czegoś więcej na YouTube. Chociaż mało nie jest, to prawda.
Powiem tak jak niektórzy na YouTube. Subskrybujcie, komentujcie i w ogóle. Ale w sumie to mnie to wisi. Dziękuję.